Cześć, dzisiaj taki szybki filmik o tych zderzakach, które pokazywałem już na Facebooku jakiś czas temu. Czym one różnią się i w czym są lepsze od tych takich standardowych zderzaków, które dostajemy, gdy kupujemy listwy do pozycjonera. Różnicę widać na pierwszy rzut oka. Trzy dziury zamiast jednej. I te dziury są w odległości szesnastu milimetrów od siebie. szesnaście milimetrów to jest dokładnie wymiar między lewym wrzecionem a środkiem pozycjonera oraz między środkiem pozycjonera a prawym wrzecionem. I najprościej zrozumieć, jak to działa, na przykładzie. Mamy w listwach bocznych mamy te, te, te zderzaki wczepione. One też pasują do listew długich i krótkich. Lewy, prawy zderzak mamy ustawiony na dziesięciu centymetrach, lewy zderzak mamy ustawiony też na dziesięciu centymetrach. Warto zauważyć, że tutaj skala jest przy trzecim otworze od, od strony pozycjonera, nie przy pierwszym. To jest potrzebne, żeby to działało w ten sposób, który właśnie prezentuję. I teraz tak, o co chodzi? Wkładam pina w lewy otwór. Kreska, która jest namalowana na formacji, to jest właśnie dziesięć centymetrów. W tym momencie te dziesięć centymetrów oznacza dziesięć centymetrów od lewego wrzeciona. Lewy, lewy otwór, lewe wrzeciona. W momencie, kiedy przełożę pina do, do środkowego otworu, teraz to jest to dziesięć centymetrów od środka pozycjonera. Gdy przełożę pina w prawy otwór, jest to dziesięć centymetrów od prawego wrzeciona. I to właściwie tyle. Tak? Tyle, co ten, ten zderzak oferuje. I dlaczego to ja to wykorzystuję? Ogólnie mówiąc, wykorzystuję to, wykorzystuję to zawsze tam, gdy wiercę coś symetrycznie z od lewej i od prawej strony jednym wrzecionem. Wówczas robię tak, że, że dla przykładu drzwi, wiercę dziesięć centymetrów puszki zawiasów od góry i od dołu drzwiczek, więc ustawiam zderzaki na dziesięć centymetrów, na dziesięć centymetrów, wkładam wiertło w prawe wrzeciono i ponieważ wiertło jest w prawym wrzecionie, wkładam piny w prawe otwory. I dzięki temu mam, bazując się od lewej strony, mam dziesięć centymetrów w prawym wrzecionie, bazując się od prawej strony, mam dziesięć centymetrów w prawym wrzecionie. Gdybyśmy chcieli użyć w tym celu tych takich standardowych zderzaków, wówczas mielibyśmy dwie opcje. Albo musielibyśmy, wiercąc prawym wrzecionem, zderzak lewy ustawić sobie o trzydzieści dwa milimetry bliżej pozycjonera, albo druga opcja jest taka, że ustawialibyśmy ten zderzak na dziesięć centymetrów, ale wtedy musielibyśmy przerzucić wiertarkę, wiertło do lewego i zacząć wiercić przez, z lewej strony pozycjonera, a nie z prawej, żeby ten dziesięć centymetrów rzeczywiście uzyskać. A w ten sposób jest to po pierwsze bardzo intuicyjne, bo wiercę prawym wrzecionem, wrzucam piny w prawe otwory, to jest bardzo intuicyjne i nie muszę, nie muszę przekładać wiertarki, nie muszę nic zdejmować, mam te otwory dokładnie tam, gdzie chcę mieć powiercone.
Więc yy, puszki zawiasów to jest taki mój główny przykład, kiedy używam, tych, używam tych zderzaków, ale też robię to na przykład przy podpórkach, jeżeli wiercę dokładnie jedną podpórkę, ustawiam sobie wtedy najczęściej na długich listwach gór, tych tutaj doczepianych do góry pozycjonera, ustawiam sobie, e, gdzie chcę powiercić te, te otwory podpórki, pod, pod, pod podpórki i też wiercę tylko prawym wrzecionem, więc dokładnie używam tych zderzaków w ten sam sposób. E, dobra, a teraz idąc do środkowych otworów, do czego je można wykorzystać. E, jeżeli wiercimy puszki zawiasów na stu milimetrach, to teraz, jeżeli, jeżeli stosujemy prowadniki krzyżowe i nasze drzwiczki są dokładnie takie same jak wysokość korpusu, to musimy prowadni-, środek prowadnika krzyżowego musi być też na stu milimetrach. To jest dokładnie sytuacja, którą przed chwilą pokazywałem, czyli mamy zwykły, zwykłego pina, wsadzamy go w środkowy otwór, jesteśmy dziesięć centymetrów od środka pozycjonera, wiercąc teraz dwoma wiertłami F I pięć uzyskamy otwory pod prowadnik krzyżowy, dokładnie pasujący nam do, do wcześniej wywierconej puszki. Jeżeli stosujemy jednak drzwiczki, które są nieco mniejsze, na przykład część osób stosuje drzwiczki cztery milimetry krótsze niż wysokość korpusu, wówczas trzeba powiercić te prowadniki na stu dwóch milimetrach. I co teraz możemy zrobić? Możemy oczywiście zmienić położenie tych zderzaków, ale to nie ma, nie ma, nie ma większego sensu. W zestawie z pozycjonerem R C System przychodzą nam takie dodatkowe piny. Plus dwa, plus półtora, plus, przepraszam, plus dwa, plus jeden i plus pół. I za pomocą pina plus dwa, wkładając pina plus dwa w środkowy otwór tego zderzaka, pozycjonujemy się dokładnie sto dwa milimetry od środka pozycjonera i w ten sposób, jeżeli mamy taki układ drzwiczek nakładanych na korpus, to możemy powiercić to bez, bez tutaj kombinowania, jeżeli chodzi o pozycję zderzaków. Jeżeli mamy sytuację, że jednak te drzwiczki mają inny, in, trochę jeszcze mniejszy wymiar, ja właśnie stosuję najczęściej drzwiczki, które są trzy milimetry krótsze niż wysokość korpusu, wówczas mamy dwie opcje. Albo robimy tak, że górny, górny, górny prowadnik wiercimy na sto dwa, na sto dwa milimetry, a dolny na sto jeden i od tego piny mamy. Tak, oba piny mamy. Z jednej strony musimy zastosować plus jeden, z drugiej strony plus, plus dwa. Albo druga opcja jest taka, że piszemy maila do R C System z prośbą o wyprodukowanie nam pinów plus półtora i myśl, nie było problemu z wyprodukowaniem ich dla mnie, więc myślę, że też nie będzie problemu z wyprodukowaniem ich dla kogokolwiek innego. To są piny plus półtora. Potrzebuję wiercić prowadnik na sto jeden i pół milimetra.
Wchodzi w środkowy otwór, pozycjonuje się, jestem sto jeden milimetrów, sto jeden i pół milimetra od środka pozycjonera, trafię dwa fi pięć i mam powiercone pod prowadnik krzyżowy. I super jest to w tej technice, że na jednym ustawieniu pozycjonera, na jednym ustawieniu tych zderzaków, których możecie mieć oczywiście więcej, nie musi, możecie wiercić więcej, więcej puszek niż dwie, tak, tu, tu, mam, tu, mam, tu mam akurat po trzy, trzy te, te zderzaki na każdej liście. Yy, na jednym takim ustawieniu, bez ruszania czegokolwiek tutaj, tylko musimy zmienić tutaj odległość od, yy, od przodu, od przodu formatki, bo prowadniki wiercimy na trzydziestu siedmiu yy, przy, przy drzwiczkach nakładanych, a puszki na, ja wiercę akurat na dwudziestu trzech, więc tu o, tylko, tylko o tym jeszcze trzeba pamiętać, ale najważniejsze jest to, że na jednym ustawieniu tego samego sprzętu wiercimy jedno i drugie, czyli wiercimy i prowadnik krzyżowy, i wiercimy puszkę zawiasu. I pasuje to po prostu idealnie. Przykład z takiego wiercenia już pokazywałem u mnie na kanale. Wrzucę linka do filmiku pod tym filmikiem, jeżeli ktoś nie widział. E, już takich frontów, takich właśnie długich, dwumetrowych powierciłem już kilkanaście to, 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 tym sposobem i za każdym razem pasowało to idealnie. Więc y, zarówno zderzaki, jak i te piny półtora nie są dostępne w sklepie. Jeżeli chcielibyście takie nabyć, to musicie napisać maila do R C System z, pro-, z, z prośbą o, o, o sprzedaż takowych. A i myślę, że jeżeli będzie dużo takich próśb, to prędzej czy później to jedno, jedno i drugie znajdzie się w sklepie. Dobra, to właściwie tyle. Dzięki wielkie, do usłyszenia.